Gdy zaliczamy pytanie z obsługi techniki codziennej, które wybiera nam inspektor, jedne z przedstawionych 11 pytań egzaminacyjnych, przechodzimy do zadania egzaminacyjnego praktycznego, które będzie polegało na transporcie ładunku z jednego pola odkładczego do drugiego. Czasami inspektor powie, żeby zrobić to w dwie strony. Wobec tego mamy ładunek, który jest podwieszony, prawidłowo haki na zewnątrz, pole odkładcze pierwsze, 20 cm z każdej strony musi być od ładunku, czyli jest to dobrane pole odkładcze do ładunku. Wykonujemy transport pomiędzy dwoma słupkami, które mają pół metra większej szerokości niż ładunek w najszerszym miejscu, na wysokości transportowej jak najniższej. Przede wszystkim przy zademonstrowaniu wszystkich ruchów. Mimo to, że nie musimy teleskopować, to na egzaminie inspektorzy tego wymagają zgodnie z wytycznymi. Mamy odstawić ładunek w drugie pole odkładcze, czyli również jakiś tam okrąg przygotowany na egzamin, które również jest co najmniej 20 cm szersze z każdej strony. Ja przystępuję do zadania egzaminacyjnego, pokazując, w jaki sposób je należy wykonać. Pamiętajmy o tym, że powinienem być aktualnie w kasku i w ten sposób wykonywać zadanie praktyczne. Żeby prawidłowo unieść ładunek, staramy się mieć zawsze zawiesia pionowo nad ładunkiem, tak żeby nie wprowadzić ładunku w ruch wahadłowy, czyli uszkodzenia jakiegoś innego elementu. Więc zawsze starajmy się wykonywać taki ruch, żeby pionowo podnieść ładunek i oderwać go od ziemi. Zjeżdżamy na dół. I żeby zademonstrować wszystkie ruchy, ja jeszcze postaram się wyteleskopować tym urządzeniem, tak żeby inspektorowi pokazać, że realizowałem wszystkie ruchy urządzenia. Natomiast odkładanie nie powinno odbywać się za pomocą teleskopowania, a najlepiej za pomocą wysięgnika głównego. Na tym bardzo często egzamin praktyczny się już kończy. Ja natomiast zademonstruję to również w drugą stronę, też pokazując wszystkie ruchy urządzenia.
Pytanie egzaminacyjne mamy zaliczone. Pozostaje nam tylko zademonstrowanie, ewentualnie złożenie urządzenia. To może się pojawić sytuacja, jeżeli będziemy ostatni na egzaminie. Natomiast bardzo rzadka sytuacja, zazwyczaj rozłożenie urządzenia i złożenie urządzenia jest realizowane poprzez instruktorów.